Dom nigdy nie był dla mnie miejscem odpoczynku. Od początku przypominał bardziej przestrzeń, w której każdy oddech odbijał się echem o ściany, jakby ściany same słuchały, oceniały, zapamiętywały. Kiedy Piotr przynosił ze sobą ciszę, była cięższa niż wszystkie jego słowa razem wzięte. Czułam ją w kuchni, kiedy stawiał kubek na stole bez spojrzenia w moją stronę. Czułam ją w sypialni, gdy kładł się spać tuż obok, a jednak jakby w innym świecie. W naszym domu nie było krzyków, nie było dramatów. Było coś gorszego, ciche rozkładanie się wszystkiego, co kiedyś przypominało bliskość. Każdy piątek przynosił ten sam rytuał. Sprzątanie, przygotowywanie pokoju gościnnego, otwieranie okien, żeby wpuścić świeże powietrze, które i tak nigdy nie usuwało zapachu nerwowości. Wiedziałam, że nadchodzi weekend, a z nim oni, jego rodzice. Ich przyjazdy stały się osią naszego kalendarza. Wokół nich układało się całe życie. Helena, jego matka, zawsze miała na ustach półuśmiech, który nie docierał do oczu. Wchodziła do domu jak właścicielka, dotykając mebli, jakby sprawdzała, czy nadal istnieją. Zbigniew pozostawał w cieniu, siedząc w fotelu, obserwując wszystko z dystansu, który bardziej przypominał czuwanie niż odpoczynek. Piotr zamieniał się wtedy w kogoś innego, potulnego, zgodnego, cichego. To, co we mnie tliło się jeszcze jako resztka nadziei, gasło w rytmie ich przyjazdów. Soboty miały smak goryczy, niedzielę zapachu spalonej kawy i ścierki do kurzu. Każdy gest Heleny był jak drobny test mojej cierpliwości. Każde jej spojrzenie w stronę Piotra było przypomnieniem, że w tym domu zawsze będę obca. Zaczęłam obserwować. Nie mówiłam nic, ale każdy szczegół stawał się zapisem w mojej pamięci. Jak jej dłoń zatrzymywała się na ramieniu Piotra o sekundę za długo. Jak jego głos łagodniał przy niej, a twardniał przy mnie. Jak zapach jej perfum unosił się w przedpokoju długo po ich wyjściu, jakby chciała zostawić cząstkę siebie w naszych ścianach. W nocy często nie mogłam zasnąć. Słyszałam kroki, czasem jego, czasem tylko wyobrażone i myślałam o tym, jak cienka jest granica między codziennością a szaleństwem. Czasem zastanawiałam się, czy może to ja przesadzam, może to zwykłe życie, tylko ja nie potrafię się do niego dostosować. Ale potem przychodziła sobota i wszystko zaczynało się od nowa. Pewnego ranka zauważyłam coś drobnego, ale niepokojącego. Helena przyniosła kosz z jabłkami. Wydawało się to niewinne, dopóki nie zorientowałam się, że to te same jabłka, które rosną w naszym ogrodzie, po które nikt inny nie sięgał. Zbierała je wcześniej, kiedy przychodzili bez zapowiedzi, twierdząc, że chcą tylko sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Zabrała owoce mojego drzewa, a ja wzięłam to za znak, drobny, symboliczny, ale wymowny. Zrozumiałam, że Helena nie potrzebuje słów, by zaznaczyć swoje terytorium. Zaczęłam notować w głowie, jak detektyw, godziny ich przyjazdów, ich drobne nawyki, sposób, w jaki Piotr zawsze ustawiał krzesła, zanim usiedli. Wiedziałam już, że nie jest to przypadek. To rytuał, który utrwalał władzę. W niedzielne popołudnia, kiedy odjeżdżali, dom pachniał kurzem i winą. Siadałam wtedy w kuchni, wpatrzona w okno, i miałam wrażenie, że widzę siebie sprzed kilku lat naiwną, zakochaną, wierzącą, że rodzina to coś, co daje ciepło. Teraz wiedziałam, że rodzina potrafi być narzędziem. Jesienią cisza w domu zaczęła mieć inny ton. Już nie bolała, zaczęła mówić. Zaczęłam ją rozumieć, słyszeć jej podtekst. To nie była pustka, lecz przestrzeń, w której coś dojrzewało. Myśl, gniew, plan. Nie wiedziałam jeszcze, co zrobię, ale wiedziałam, że już nie mogę pozostać bierna. Zauważyłam, że Piotr zaczął śnić niespokojnie. Przewracał się w nocy, czasem mamrotał słowa, których nie rozumiałam. Pewnego wieczoru obudziłam się i zobaczyłam, że stoi przy oknie, patrząc na ogród. Światło księżyca padało na jego twarz, a ja po raz pierwszy zobaczyłam w nim coś obcego. To nie był mężczyzna, którego kiedyś kochałam, to był ktoś, kto ukrywał więcej, niż chciał przyznać. Od tamtej nocy zaczęłam szukać dowodów. Nie dlatego, że chciałam się zemścić, jeszcze nie. Chciałam zrozumieć. Zaczęłam przeglądać dokumenty, notatki, stare zdjęcia, które Helena zostawiła kiedyś przypadkiem w salonie. Wśród nich znalazłam zdjęcie sprzed wielu lat. Na nim była ona, młodsza, uśmiechnięta, ale obok niej kobieta, której twarz wywołała we mnie dziwne wrażenie déjà vu. Miała te same oczy co Piotr. Może to była jego siostra, może ktoś, o kim nigdy nie chciał mówić. Kiedy zamknęłam album, poczułam coś nowego, nie strach, lecz pewność. Wiedziałam, że cisza, która wypełnia ten dom, to nie koniec. To początek. A ja, choć wciąż siedziałam w tej samej kuchni, z tą samą filiżanką zimnej kawy, czułam, że zrobiłam pierwszy krok w stronę prawdy. Tydzień minął powoli, jakby czas sam bał się zbliżać do weekendu. Każdy dzień miał ten sam rytm: biuro, powrót, kolacja w ciszy, noc pełna półsennych myśli. Kiedy w piątek otworzyłam oczy, wiedziałam już, że za kilka godzin usłyszę dźwięk silnika, potem otwierane drzwi i głos Heleny, zbyt głośny, zbyt pewny siebie. Deszcz spływał po szybie, tworząc krzywe ścieżki, jakby próbował odgrodzić mnie od wszystkiego, co miało nadejść. Czasem chciałam, żeby po prostu nie przyjechali. Żeby coś ich zatrzymało, cokolwiek. Ale oni zawsze znajdowali drogę, zawsze o tej samej porze, z tym samym bagażem i tym samym uśmiechem.
Jak duchy przeszłości, które nie potrzebują zaproszenia. Tego dnia Piotr był wyjątkowo cichy. Wstał wcześniej, ogolił się, założył koszulę, której nigdy nie nosił na co dzień. Kiedy zapinał guziki, spojrzał w lustro z wyrazem, którego nie potrafiłam odczytać. Jakby przygotowywał się na egzamin, a nie na wizytę rodziców. Patrzyłam na niego z korytarza i przez chwilę miałam ochotę zapytać, dlaczego to wszystko jest takie ważne. Ale już wiedziałam, że nie dostanę odpowiedzi. Odkąd pamiętam, milczenie było jego bronią. Helena weszła jak zwykle, z hukiem, z zapachem perfum, który natychmiast wypełnił dom. Pocałowała Piotra w policzek, a mnie objęła lekko, z grzecznością, która miała w sobie ostrze. W jej spojrzeniu było coś, co zawsze sprawiało, że czułam się mniejsza. Zbigniew, jak zwykle, usiadł w fotelu i włączył telewizor, nie pytając o pozwolenie. Helena przeszła przez salon, poprawiając poduszki, jakby chciała wymazać ślady mojego istnienia. Mówiła o pogodzie, o nowej sąsiadce, o czymś, co widziała w wiadomościach, ale każde jej zdanie było podszyte oceną. Nawet cisza, która zapadała między słowami, miała dla mnie ciężar wyroku. Kiedy podawałam obiad, zauważyłam, że Helena z zainteresowaniem przygląda się moim dłoniom. Zawsze to robiła. Czasem dotykała mojej obrączki, jakby chciała się upewnić, że nadal ją noszę. Dziś jej wzrok zatrzymał się dłużej. Zrobiło mi się zimno. Piotr jadł w milczeniu, jakby był gdzieś daleko, a Zbigniew raz po raz spoglądał na mnie z dziwnym rodzajem współczucia. Pomyślałam wtedy, że może i on jest więźniem tej samej kobiety, tylko bardziej potulnym. Po obiedzie Helena poprosiła mnie o pomoc przy praniu. Poszłyśmy razem do piwnicy, gdzie pachniało wilgocią i detergentem. Gdy wieszałyśmy mokre ubrania, powiedziała nagle, że kobieta musi umieć utrzymać dom w porządku, nawet jeśli mężczyzna nie zawsze potrafi to docenić. Jej głos był miękki, ale każde słowo brzmiało jak przypomnienie. Milczałam. W tej ciszy usłyszałam kapanie wody z kranu i dźwięk wieszanych tkanin, monotonny rytm, który przypominał bicie serca. Poczułam, jak coś we mnie narasta, powoli, jak kropla, która drąży skałę. Wieczorem, gdy wyszłam do ogrodu, zobaczyłam Helenę stojącą przy drzewie. Miała w dłoni stare zdjęcie. Słońce już zaszło, ale blask lampy z domu oświetlał jej twarz. Podeszłam bliżej. Na zdjęciu zobaczyłam młodą kobietę o delikatnej twarzy, obok niej mężczyznę podobnego do Piotra. Uśmiechnięci, beztroscy. Helena odwróciła się i zauważyła mnie. Złożyła zdjęcie i schowała do kieszeni, mówiąc tylko, że czasem dobrze wrócić do wspomnień. Potem odeszła, a ja zostałam sama z pytaniem, które nie dawało spokoju, kim była tamta kobieta. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Z salonu dochodziły stłumione głosy, Piotr rozmawiał z rodzicami. Nie słyszałam słów, tylko ton, niski i niepokojący.
O drugiej nad ranem wszystko ucichło. Wstałam i zeszłam na dół. Na stole w jadalni leżał kubek z herbatą Heleny i zdjęcie, które wcześniej schowała. Teraz mogłam je zobaczyć dokładniej. Z tyłu ktoś napisał datę sprzed trzydziestu lat i imię. Anna. Nie znałam żadnej Anny w rodzinie Piotra. W następnych dniach zaczęłam drążyć temat, nie pytając wprost. Szukałam w internecie, przeglądałam dokumenty w szufladach. Wśród papierów Piotra znalazłam akt własności domu jego rodziców. Na odwrocie widniała pieczęć szpitala psychiatrycznego w Nowej Hucie. Nie wiedziałam, dlaczego dokumenty rodzinne były powiązane z takim miejscem. W głowie zaczęły łączyć się obrazy, twarz Heleny, zdjęcie Anny, zapiski z datami, które nic nie znaczyły, a jednak wydawały się układać w coś większego. Kiedy w kolejną sobotę znowu przyjechali, starałam się być spokojna. Wiedziałam już, że każde ich słowo może coś zdradzić. Helena mówiła o dawnych czasach, o młodości Piotra, o trudnych chwilach, które musieli razem przejść. Kiedy wspomniała o pewnej tragedii, Piotr przerwał jej nagle i poprosił, żeby nie wracała do tamtych dni. Ale w jego głosie nie było złości, raczej lęk. Wieczorem zauważyłam, że w salonie, za regałem z książkami, znajduje się niewielkie drzwiczki. Nigdy wcześniej ich nie widziałam. Kiedy zostałam sama, otworzyłam je. Za nimi był mały schowek, w którym leżał stary notes. Na pierwszej stronie widniał zapis: pacjentka numer czterdzieści siedem Anna N. Strony wypełniały krótkie notatki, jakby prowadzone przez lekarza. Daty odpowiadały okresowi, w którym Piotr był dzieckiem. W ostatnim wpisie widniało jedno słowo: przeniesiona. Zamknęłam notes i poczułam, że coś w środku mnie się zatrzęsło. Wyszłam do ogrodu. Powietrze było ciężkie, deszcz wisiał w powietrzu. Spojrzałam na dom i zobaczyłam w oknie Helenę. Stała w cieniu, patrząc wprost na mnie. Nie wiem, jak długo tak stałyśmy dwie kobiety w milczeniu, w którym zawierała się cała prawda, jeszcze niewypowiedziana, ale już obecna. Wiedziałam, że ona wie, że ja wiem. Od tamtej chwili wszystko się zmieniło. Każdy weekend był jak partia szachów, w której obie strony znały ruchy przeciwnika, ale nikt nie chciał wykonać pierwszego. Cisza znów wypełniła dom, ale była inna niż wcześniej. Nie była pustką. Była obietnicą. Nie umiałam już wrócić do poprzedniego rytmu. Dni, które kiedyś wydawały się jednolite, teraz miały w sobie drżenie, jakby coś pod skórą codzienności pulsowało, czekało na ujawnienie. W pracy nie potrafiłam się skupić, spojrzenia ludzi odbijały się ode mnie jak od szkła. Kiedy wracałam do domu, słyszałam echo własnych kroków i czułam, że każdy kąt tego miejsca zaczyna mnie obserwować. Schowek z notesem nie dawał mi spokoju. Nie potrafiłam przestać o nim myśleć. Pacjentka numer czterdzieści siedem Anna N.
Te słowa paliły mnie od środka. Nie wiedziałam, kim była ta kobieta, ale czułam, że jej historia jest spleciona z moją bardziej, niż mogłoby się wydawać. Zaczęłam szukać śladów. W archiwach szpitalnych, w internecie, w starych gazetach. W końcu natrafiłam na artykuł z lat dziewięćdziesiątych. Tytuł był prosty. Zaginięcie pacjentki z oddziału psychiatrycznego w Nowej Hucie. Kobieta o imieniu Anna Nowak, lat trzydzieści, zniknęła bez śladu po pięciu latach pobytu. W tekście wspomniano o problemach z pamięcią, o stanach lękowych i o dziecku, które miała pozostawić pod opieką rodziny. Artykuł był krótki, pozbawiony emocji, ale dla mnie był jak otwarcie trumny z przeszłością, której nikt nie chciał dotykać. Dziecko. Chłopiec. Wiek się zgadzał. Wtedy po raz pierwszy spojrzałam na Piotra inaczej, nie jak na męża, ale jak na czyjś sekret. Nagle zrozumiałam, dlaczego zawsze unikał rozmów o dzieciństwie, dlaczego reagował z dziwnym napięciem, gdy ktoś wspominał o jego matce. To nie Helena była jego biologiczną matką. To Anna, pacjentka z numerem czterdziestej siódmej. A Helena? Kim była w tej historii? Opiekunką. Lekarką. Kimś, kto przejął cudze życie i ułożył je po swojemu. Nie mogłam już udawać, że tego nie wiem. Musiałam to sprawdzić. Pojechałam do Nowej Huty. Stary budynek szpitala stał na uboczu, częściowo opuszczony, z wybitymi szybami i farbą odchodzącą ze ścian. W środku czuło się zapach pleśni i zimna. Przez korytarz niósł się dźwięk kapania wody i skrzypienie drzwi poruszanych wiatrem. Weszłam do dawnego archiwum, szafy były puste, ale na jednej półce znalazłam zniszczony karton z kilkoma segregatorami. W jednym z nich, między pożółkłymi kartkami, widniało nazwisko Anna Nowak. Karty diagnostyczne, zapisy obserwacji, podpis lekarza prowadzącego doktor Helena Kwiatkowska. Przez chwilę myślałam, że to zbieg okoliczności, ale im dłużej patrzyłam na podpis, tym bardziej czułam, że układanka zaczyna się domykać. Helena przed ślubem nazywała się Kwiatkowska. Prowadziła pacjentkę Anna, potem ta zniknęła, a kilka miesięcy później Helena wyszła za mąż za Zbigniewa Nowickiego i nagle pojawił się Piotr, ich syn. Wszystko zaczynało mieć sens. Nie było żadnego adopcyjnego aktu, żadnych śladów formalności. Po prostu kobieta zniknęła, a jej dziecko zostało wzięte przez tę, która powinna była go leczyć. Z kart wynikało, że Anna cierpiała na zaburzenia pamięci i urojenia. Pisała o kimś, kto ją śledzi, o głosach, które mówią jej, że straci dziecko. W ostatnim wpisie przed zniknięciem zanotowano, że miała sen o ogniu. Kiedy przeczytałam te słowa, poczułam chłód przeszywający całe ciało. Na marginesie, nieco drżącym pismem, ktoś dopisał: zabrali mi wszystko.
Kiedy wróciłam do domu, Piotr już spał. Stałam nad nim w ciemności i obserwowałam jego spokojny oddech. Wyglądał niewinnie, prawie dziecinnie. Wtedy przyszło mi do głowy, że on też jest ofiarą, nawet jeśli o tym nie wie. Ale czy ofiara, która nie zna prawdy, nie staje się czasem oprawcą przez samo milczenie? Tej nocy nie spałam. Przeglądałam zdjęcia rodzinne, które teraz wydawały się inscenizacją. Helena w uśmiechu, Piotr z jej dłonią na ramieniu, Zbigniew w tle, jak cień. Wszystko sztuczne, jak scena z teatru, w którym każdy odgrywał rolę, ale nikt nie znał scenariusza. Rano Helena zadzwoniła. Powiedziała, że chce, byśmy przyjechali do nich w weekend. Jej głos był łagodny, aż zbyt łagodny. Zgodziłam się, choć wiedziałam, że to nie będzie zwykła wizyta. Przez cały tydzień przygotowywałam się w myślach. Nie chciałam konfrontacji. Chciałam zobaczyć jej oczy, kiedy powiem imię Anna. Chciałam wiedzieć, czy się zatrzęsie, czy spróbuje zaprzeczyć. Dom teściów pachniał tak samo jak zawsze, starym drewnem, kurzem i zupą. W salonie panował porządek, zbyt doskonały, jak w muzeum. Na półce stała fotografia Heleny z małym Piotrem na rękach. W tle widać było ogród. Za szkłem zdjęcie wydawało się idealne, ale kiedy przyjrzałam się uważnie, zauważyłam coś dziwnego, cień kobiety stojącej za nimi, ledwo widoczny w odbiciu okna. Wysoka, szczupła sylwetka. Helena nie zauważyła, że patrzę na to zdjęcie. Po kolacji wyszłam na taras. Powietrze było ciężkie, pachniało deszczem. Helena stanęła obok mnie. Przez chwilę milczałyśmy. Potem powiedziała, nie wszystko, co pamiętasz, jest prawdą, Magdo. Czasem lepiej nie wiedzieć. Jej głos był spokojny, ale w oczach błysnęło coś, co wyglądało jak ostrzeżenie. Nie odpowiedziałam. Wiedziałam, że wie. Wiedziałam, że rozumie, jak daleko zaszłam. Kiedy wróciliśmy do domu, w nocy znowu śnił mi się ten szpital. Długi korytarz, echo kroków, drzwi z numerem czterdziestej siódmej. Otworzyłam je i zobaczyłam kobietę siedzącą na łóżku. Miała włosy jak moje. Kiedy odwróciła głowę, jej twarz była taka sama jak moja. Obudziłam się z krzykiem, ale Piotr spał dalej, spokojny, jakby nic się nie stało. Rano spojrzałam w lustro i przez chwilę miałam wrażenie, że widzę kogoś innego. Może to tylko sen, może odbicie przeszłości, która wraca, by domagać się uwagi. Wiedziałam jednak jedno, historia Anny jeszcze się nie skończyła. A jeśli Helena myśli, że milczenie mnie zatrzyma, to się myli. W ciszy dojrzewa coś więcej niż strach. Dojrzewa plan.
Niebo tamtego dnia było gęste, jakby zaciśnięte wokół nas zło. Dom teściów lśnił w blasku słońca, które nie dawało ciepła, tylko oślepiało. Wszystko było zbyt ciche, nawet ptaki milczały, jakby wyczuwały, że coś w tym miejscu zaczyna się kończyć. Stałam przy furtce z kluczami w dłoni, czując pod palcami chłód metalu. Nie miałam planu krok po kroku, tylko jeden obraz. Ten dom miał stać się lustrem, w którym Helena i Zbigniew wreszcie zobaczą własne odbicie. Czasami zemsta nie potrzebuje krzyku ani przemocy, tylko precyzji i ciszy. Weszłam do środka. Zapachy, które kiedyś wydawały się tak swojskie, mydło lawendowe, gotowana kapusta, kurz z dywanów, teraz były jak trujące opary. Każdy przedmiot w tym domu był wspomnieniem czyjejś dominacji. Helena stała w kuchni, odwrócona plecami, krojąc coś na desce. Nie odwróciła się, gdy weszłam, jakby wiedziała, że przyjdę. Zbigniew siedział w fotelu, przeglądając gazety, te same co zawsze, te same daty, które już dawno minęły. Tylko Piotra nie było. Od tygodnia nie wracał do domu, a jego cisza zaczynała być moim sprzymierzeńcem. Przeszłam przez pokoje, dotykając ścian. Każdy miał w sobie echo minionych rozmów, drwin, szeptów. W salonie podniosłam z podłogi ramkę ze zdjęciem, młoda Helena w białej sukni, uśmiechnięta, z oczami jak dwa ostrza szkła. Nagle przypomniałam sobie dokumenty ze szpitala, jej imię, nazwisko, wpis o pacjentce z epizodami paranoicznymi. Wszystko zaczynało się składać w jedną linię. Kontrola nad rodziną była jej jedynym lekarstwem na strach przed własnym umysłem. Wieczorem przygotowałam stół. Świece, porcelana, wino. Wszystko wyglądało jak kolacja pojednania. Helena nie zapytała dlaczego. W jej spojrzeniu widziałam czujność, ale i ciekawość. Usiadła naprzeciwko mnie, z dłonią na obrusie. Zbigniew milczał, sączył wino, którego smaku pewnie nie czuł. Płomień świecy drżał lekko, jakby powietrze zaczynało się zagęszczać. Zaczęłam mówić. Nie o przeszłości, nie o bólu, lecz o rachunkach, o kredycie, o drobiazgach. W ich oczach pojawiło się zmęczenie. To było celowe. Kiedy czujność słabnie, pojawia się prawda. Powoli podniosłam się, otworzyłam drzwi do ogrodu. Noc była gęsta, ciemna, ale ciepła. Z ogrodu widać było garaż, miejsce, w którym Piotr naprawiał stary samochód ojca. To tam zostawiłam wszystko, co miało znaczenie. Stare zdjęcia, listy, notatki, kopie dokumentów z psychiatryka. Wszystko, co łączyło nas w jedno chore drzewo genealogiczne.
Wzięłam zapalniczkę, tę samą, którą Piotr dostał od ojca na ślubie. Kliknięcie było ciche, niemal niewinne. Płomień odbił się w szybie jak czerwony błysk wspomnienia. Helena wybiegła pierwsza, krzycząc coś, czego nie słuchałam. Ogień nie był duży, ale wystarczył, by rozświetlić noc. W jego blasku widziałam ich twarze, zaskoczone, pełne strachu, może nawet winy. Nikt nie próbował gasić, tylko patrzyliśmy, jak przeszłość zamienia się w popiół. Dla nich to był koniec czegoś namacalnego, dla mnie początek spokoju. Kiedy płomienie przygasły, wróciłam do stołu. Wino w kieliszku było ciemniejsze niż wcześniej. Helena usiadła naprzeciwko mnie, bez słowa. Zrozumiała. Czasami trzeba stracić dom, żeby zobaczyć siebie. Nie płakała, nie krzyczała, tylko patrzyła. Zbigniew uciekł wzrokiem, jakby szukał drzwi, których nie ma. W ciszy słyszałam swoje serce, powolne, spokojne, równe. Po raz pierwszy od lat biło dla mnie. Wiedziałam, że to jeszcze nie koniec, że jutro przyjdą pytania, plotki, policja może, ale to wszystko już mnie nie dotyczyło. Zrobiłam to, czego oni nigdy nie potrafili. Przerwałam cykl. Noc przeciągnęła się w świt. Nad spalonym garażem unosił się dym, cienki jak wspomnienie. Zanim wyszłam, odwróciłam się raz jeszcze. Dom w ogniu nie był tragedią. Był przebudzeniem. Poranek był nierzeczywisty. Powietrze pachniało wilgocią i dymem, jakby ogień z poprzedniej nocy nie chciał odejść, tylko pozostać gdzieś w moich włosach, w ubraniu, w myślach. Szłam przez miasto powoli, z dłonią wsuniętą do kieszeni płaszcza, czując, jak wiatr rozwiewa kurz z ulic. Wszystko wydawało się inne, cisza nie bolała już jak dawniej, była czysta, niemal kojąca. Ludzie w kawiarniach rozmawiali, śmiali się, ktoś karmił gołębie przy rynku. Patrzyłam na nich z dystansu, jak na film, w którym nigdy nie chciałam grać. Teraz mogłam być tylko widzem. Usiadłam w kawiarni naprzeciw okna. W filiżance z kawą odbijało się niebo, blade, przeszyte smugami światła. Nikt mnie nie rozpoznawał, nikt nie zadawał pytań. W radiu mówiono o pożarze na przedmieściach, o rodzinie, która cudem uniknęła tragedii. Nie wymieniono nazwisk. Zastanawiałam się, czy Helena i Zbigniew mówią teraz prawdę o tym, co się wydarzyło, czy stworzyli już swoją wersję, czystą, pozbawioną winy, jak zawsze. Ale mnie to już nie obchodziło. Moja wersja istniała tylko we mnie, a ona była jedyną, która miała znaczenie. Kiedyś marzyłam, że ucieknę. Że spakuję kilka rzeczy, wyjadę do innego miasta, zmienię nazwisko, zapomnę. Teraz wiedziałam, że nie muszę.
Nie uciekasz od przeszłości, kiedy przestaje mieć nad tobą władzę. Wczoraj w ogniu spaliły się nie tylko ściany, ale i wszystkie więzy, które mnie wiązały. Zostały popioły, lekkie jak kurz, które wiatr rozniesie po ogrodzie, po ulicach, po nas. Na stoliku leżał mój telefon. Piotr dzwonił kilka razy, nie odebrałam. W jego wiadomościach było wszystko, czego się spodziewałam: strach, gniew, niedowierzanie. Pisał, że Helena jest w szoku, że policja pyta, że wszystko wymyka się spod kontroli. Uśmiechnęłam się lekko. Kontrola, słowo, które przez tyle lat trzymało nas w klatce. Teraz należało do mnie. Zgasiłam ekran i odłożyłam telefon obok łyżeczki. Wreszcie nie musiałam się tłumaczyć. Zanim wyszłam, spojrzałam jeszcze raz przez szybę. Ulica tętniła zwyczajnym życiem. Ludzie spieszyli się do pracy, ktoś prowadził dziecko do szkoły, kobieta z psem zatrzymała się przy kiosku. Świat toczył się dalej, jakby nic się nie stało, jakby żaden dom nie płonął, jakby żadna kobieta nie musiała podpalić swojego strachu, by przestał istnieć. I może właśnie to było najdziwniejsze, ta obojętność świata była moim ocaleniem. Po południu poszłam nad rzekę. Liście spadały powoli na wodę, tworząc kręgi, które znikały, zanim zdążyłam je policzyć. Przypomniałam sobie siebie sprzed lat, tę, która chciała być lubiana, rozumiana, potrzebna. Dziś już nie potrzebowałam być żadną z tych rzeczy. Byłam sobą, bez przymiotników, bez tłumaczeń. Może to właśnie jest wolność, nie ucieczka, lecz spokojne patrzenie w przeszłość, która już nie boli. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, wróciłam do wynajętego mieszkania. W pokoju panował półmrok. Na stole leżał zeszyt, w którym kiedyś pisałam o wszystkim, czego się bałam. Otworzyłam go i zaczęłam skreślać linijki, jedną po drugiej, aż strony stały się białe. Nie dlatego, że chciałam zapomnieć, ale dlatego, że chciałam zacząć od nowa. Każde słowo, które zostawało, przypominało mi tamtą kobietę, która bała się własnego odbicia w lustrze. Już nią nie byłam. Wieczorem włączyłam lampę i patrzyłam na płomień żarówki. Był cichy, spokojny, nie niszczył, tylko dawał światło. Tak właśnie czułam się teraz, jak ogień, który nie pali, ale ogrzewa. W głowie powtarzałam jedno zdanie. Czasem trzeba spalić dom, by odnaleźć siebie. To nie była metafora. To była prawda, której nauczyłam się za późno, ale wystarczająco wcześnie, by przeżyć. W nocy padał deszcz. Krople uderzały o parapet jak równy rytm serca. Zasnęłam bez lęku, bez snów. Ostatnią myślą, jaka przeszła mi przez głowę, była Helena, nie jako wroga, ale jako kobieta, która nigdy nie potrafiła przestać walczyć z własnym cieniem. W pewnym sensie ją rozumiałam. Bo czasem to, co nazywamy zemstą, jest tylko desperackim aktem ocalenia. Rano obudziło mnie światło.
Na podłodze leżała koperta wsunięta pod drzwi. Bez nadawcy. W środku znajdowało się jedno zdjęcie. Ja, Piotr, Helena i Zbigniew, zrobione dawno temu w ogrodzie. Wszyscy się uśmiechaliśmy. Z tyłu krótkie zdanie. Każdy dom ma swój ogień. Nie wiedziałam, kto to napisał. Ale po raz pierwszy nie czułam strachu, tylko spokój. Odłożyłam zdjęcie do szuflady i zamknęłam ją powoli. Wyszłam na ulicę. Miasto pachniało świeżym chlebem i deszczem. Szłam przed siebie bez celu, bez planu, tylko z poczuciem, że wreszcie nie muszę się oglądać. W oddali dzwony biły południe. Każdy dźwięk był jak oddech, nowy, czysty, mój.